Cześć! W dzisiejszym filmie z cyklu Kobieta potrafi pokażę Ci, jak naprawić przerdzewiały błotnik. Zapraszam na film. Naszą naprawę będziemy wykonywać na maszynie typu Gertrud. A dlaczego Gertrud? Bo za cholerę nie wiem, jak te wszystkie maszyny się nazywają. I tak sobie je nazwałam, łatwiej zapamiętać. Teraz kilka słów o tej maszynie, o Gertrudzie. Powiem Wam, jak jest zbudowana i do czego służy. W oryginale maszynka ta w tym miejscu miała korbkę i wyglądało to tak, że jedną ręką trzeba było kręcić korbą, a drugą ręką popychać blachę. No, dla mnie to było wręcz niewykonalne, dlatego mój mąż przerobił mi ją na elektryczną. Zobaczcie, jak prosto zbudowana jest ta maszynka. Jest silnik z przekładnią, tu mamy łańcuch, <laughs> części od roweru, które mój mąż znalazł.
Podobnież sąsiad do tej pory roweru szuka. Takie pogłoski chodzą. Sorry, nie wcinam się.
<laughs> Nieważne. Dla ułatwienia pracy ta maszyna posiada napęd na przód, w tył i do tego ma fajne oświetlenie. Działa nawet.
Tak się wtrącę to wideo, wiem, że to Basia robi, ale poprosiła mnie, żebym jej wyciął ten kawałek blaszki, bo ona mówi, że wszystko, co wibruje, jej się źle kojarzy. <laughs> Nie wiem, co miała na myśli. I teraz tak, to mamy przykładową końcówkę naszego błotnika. Tu będzie zagięte i sobie wytniemy to, wytnę i to w aluminiowej blaszce, bo to jest tylko na pokaz, żeby pokazać, co maszyna potrafi. Także odrysujemy sobie to szybciutko, tak żeby aluminium nie tracić. Na końcówce odrysować. Tu zrobimy troszkę dłuższe i wytniemy. Wycinać będę taką wycinarką boszówką. To jest model, miałbym okulary, to bym Ci powiedział. Model jakiś tam, nie widzę, nie mam okularów, 500, coś tam, coś tam, coś tam. Made in Germany jeszcze. Niebieska. A przy okazji, wiesz, jakie miałem szczęście z tą boszówką? Kiedyś chciałem ją kupić, one po 200 euro chodziły. Masakrycznie dużo pieniędzy. I teraz tak, wbiłem sobie w eBayu, mówię, jak będzie kiedyś taka maszyna, to dajcie mi znać, 50 euro mogę zapłacić. I jadę sobie kiedyś z Polski i komórka, trrrt, kończy się aukcja, 15 euro, daj swoją ofertę. Dałem ofertę na 30 euro i chyba trzeciej w nocy kupiłem tą maszynę za 30 euro. Była prawie nówka. Jeszcze rezerwowe noże były. Nieważne. Ma się czasem szczęście. Tniemy.
Wręcz chirurgiczne cięcie. I teraz tak, nasz papierek. To sobie musimy te nasze tutaj albo zagiąć, albo wyciąć. Najlepiej wyciąć. Tak zrobimy. To jest takie wszystko pi razy drzwi. To jest tylko pokazanie naprawdę, jak maszyna działa, nie? I teraz jeszcze raz sobie to odrysujemy, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy zaginać potem. Dosyć, dosyć taka istotna sprawa. No, chyba najlepszy pisak wziąłem do tego. Wypisany. I teraz, co tutaj jest zaznaczone, będziemy to zaginać. Ja sobie jeszcze tutaj troszkę ładnie obetnę, bo mi się coś zagięło.
Tak przygotowaną blaszkę będziemy teraz zaginać na naszej Gertrudzie.
No cacuszko zrobiłaś. Muszę się od ciebie pouczyć. I co teraz?
Co teraz? No teraz druga strona idziemy, nie?
W drugą stronę. Już praktycznie gotowe, nie?
Tak jest.
Pokaż go zbliżej, jak to wygląda. Obróć, powracaj, pokaż tutaj naszym widzom. I co teraz z tym trzeba zrobić?
No teraz trzeba go wygiąć odpowiednio.
W płaszczyźnie, prawda? On musi być taki, bo on jest taki łukowaty, jak praktycznie każdy element w samochodzie.
Tak jest. Tak. Dokładnie.
I jak to byś zrobiła?
No można to zrobić na dwa sposoby, czyli można byłoby ponacinać Potem jeszcze trzeba byłoby to wygiąć i zaspawać, tak, ale po co?
Wygiąć i zaspawać. Głupota. Ale u nas to zrobi kto?
Olafek.
Idziemy do Olafka.
Idziemy do Olafka.
To jest nasz Olafek. Moja żona nazywa wszystko. To jest Olafek, tak. Spęczarko, rozpęczarka, jakby ktoś nie wiedział. I ta maszynka jest na tyle mądra, że nam zrobi całą robotę w ciągu minutki.
Sama.
Sama z siebie. Pokaż, jak to będziesz robić.
<laughs> To jest bardzo proste. Czyli tak.
Gdzieś to ustawimy.
Już? Gotowy?
Tak. A poczekaj, może opowiedzmy o tej maszynce coś. To teraz ja się wykażę.
A, to oczywiście. A, no dobra.
Słuchajcie, oczywiście maszynka jak zwykle własnej roboty. Zakupione było tylko to. Ale teraz tak, to się montowało w imadło i trzeba było ręcznie wajchować. Czyli, że jedną ręką tutaj trzymasz, drugą wajchujesz, dziadostwo. A tutaj są tak, sprężyny od amortyzatorów, cały stojak zrobiony. I tu sobie wachlujesz nogą, a tu się robi.
Samo.
Taka filozofia. I tu mamy rozpęczarkę, tu mam rozpęczarkę, spęczarkę. Także my będziemy spęczać teraz. Olafek się wykaże. Pokaż, jak to robić.
Czyli tak, wkładamy sobie tutaj. Jeśli wejdzie.
No tam wejdzie, wejdzie, tam to dosyć mocno trzeba, to jest tam, pokaż, milimetr jest luzu. O, dosłownie, nawet nie milimetr. Jak jest troszkę blacha zagięta, czasem ciężko wchodzi, ale to musi być taki luz. O, zostawiamy gdzieś tak dosłownie 3-4 mm luzu i sobie jedziemy.
Dobra, to się wytnie. Ok. Tak, nigdy nie do końca. Tak jest. Jedziemy delikatnie pedałem.
Będzie skrzypieć, trzeszczeć, nieważne.
<laughs> I jedziemy, aż poczujemy
Opór.
opór, czyli takie jakby zagięcie, tak, wygięcie.
Dokładnie.
I przesuwamy odrobinkę dosłownie. O.
I tak cały element.
Tak, tak jedziemy do końca.
Ciężko to się robi?
Nie, lekko, tylko trzeba mieć wyczucie.
Trzeba mieć wyczucie.
No ale jak się zepsuje, to zawsze można użyć drugiej maszynki, tak? Jak nam się za bardzo rozciągnie czy ściągnie, to używamy tego i jest naprawione.
Dokładnie. Tak. Dokładnie. Jak tu za mocno zrobisz, możesz tu przyjść i poprawić. Dokładnie tak.
Dokładnie, także żaden problem. Delikatnie jedziemy do końca, ale nie będziemy, dobra. Nie będziemy chyba do końca.
Pokaż, jak już wygląda. Nie, pokaż jak wygląda. Pięknie. No i się schodzi. Zobacz, jak fajnie nam się to zaokrągla. Przytrzymaj proszę.
Mhm.
Tutaj. Tu o to chodzi. O to zaokrąglenie nam tutaj chodzi. No i fajnie. My sobie pojedziemy dalej.
Element mamy gotowy. Tak to właśnie wygląda po obróbce na olawku. I co teraz?
Teraz musimy zagiąć to.
Aha. No to kolejny elemencik do roboty. I teraz będziemy to wyginać.
No gitara, nie.
Myślę, że chyba to wystarczy, co?
Tak, nawet można by tu troszkę poklepać, pokaż, pokaż.
Mhm.
Zajebista robota do tej.
Ha! <laughs>
Polka potrafi, tak?
No pewnie, że tak.
Teraz musimy to w drugą stronę wygiąć.
A!
Ale ja ci to przygotuję teraz.
<laughs> Dobra.
Czy nie? Czy samo przygotujesz? Nie, bo to imadło ciężko chodzi.
No tak, okej.
To z odzysku. Jak ktoś ma jakieś niepotrzebne imadło, wezmę w darze.
On wszystko bierze, tak jest. <laughs>
<laughs> Żart.
Dobra.
Dobra, poczekaj, bo to ciężko jedną ręką. Nie, wiesz co? Lekko dokręć, bo to trzeba wysunąć troszkę tego. Mam ciężką jedną ręką. To trzeba trzymać klocuszki, bo to trzeba wyciągnąć po prostu na wysokość tego,
Mhm.
1 minute later.
Teraz musimy to wygiąć w drugą stronę. Zobaczymy, czy nam się to uda.
co nie jest łatwe, no. Ale to jest aluminium, także a pięknie idzie, pięknie idzie. Śmiało, do kąta prostego, dalej, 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 dalej. No i super. O.
Myślisz, że będzie dobrze?
Będzie dobrze. Tak, to się dofilmuje jeszcze.
Okej.
Cacuszko.
Nasz elemencik mamy skończony. Tak więc no, to my też kończymy.
Idziemy do domu.
<laughs> Idziemy do domu. Jeśli się podobało,
Pokaż.
no na pewno się podobało, no co się miało nie podobać.
Pokaż, pochwal się.
<laughs> Masz.
Panie, kto panu tak ten?
<laughs>
Kto panu to tak ten, no. Nie, powiem ci szacun. Zobaczcie.
No co?
No.
Ładnie zrobiłam.
Nie, ładnie.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Bardzo ładnie. Naprawdę bardzo ładnie. Wszystko jest wygięte, tak jak ma być. To wystarczy potem tylko wspawać. Oczywiście nie ten, bo to jest końcówka błotnika z naszej fantazji. No ale słuchajcie, często takie właśnie błotniki się psują. To są końcówki błotnika. Ja nie mówię, żeby dorabiać taki błotnik do jakiegoś starego Polo, Lupo czy coś tam innego Passata, bo się nie opłaca, bo używany błotnik kupicie za 20 zł. Ale jeżeli przyjdzie Wam jakiś Mercedes Pagoda, który błotnik kosztuje 2000 euro po 10 tysięcy złotych, to już się takie rzeczy dorabia. A zobaczcie, jakie to jest łatwe. Bo to jest naprawdę łatwe. Jeżeli masz odpowiednie maszynki, jest łatwe. No jak nie masz, to masz więcej filozofii. Trzeba siąść, szlifować, spawywać i tak dalej. No. I to jest zazwyczaj nie z aluminium, tylko z normalnej blaszki. Ale to dzisiaj dla szybkiego, dla ułatwienia pokazaliśmy z aluminium. Znaczy ona pokazała. Ja dzisiaj tylko filmowałem.
Znaczy, no wiesz, no ja tu tylko mówiłam, to one zrobiły główną robotę, także...
Tak. Tak, fakt. Bez maszyn jest bardzo ciężko takie coś zrobić. Okej, od nas to wszystko dzisiaj. Nie?
No tak, no to mamy wszystko.
Chcecie więcej? Piszcie w komentarzach, jakiego typu tematy. Mamy różnego rodzaju maszyny, których możemy się pobawić. Jakieś walcarki, koło angielskie na przykład, co rzadko się używa w warsztatach, pokazywane jest przynajmniej rzadko. Mamy też walcarki, zaginarki, o, Gertruda też jest, Olafek jest.
Ale mamy. A my mamy.
Klara jest, Klary jeszcze nie znacie.
A, Klara, Klara, no.
No, także piszcie w komentarzach. Od nas to dzisiaj wszystko. Cześć.
Trzymajcie się, pa.